Witam Państwa w czwartek trzynastego maja. Wczorajsze dane ze Stanów Zjednoczonych zaskoczyły rynki, ponieważ inflacja C P I wyraźnie przebiła oczekiwania rynkowe. Inflacja skoczyła aż do poziomu cztery i dwa rok do roku. Rynki zakładały wzrost do poziomu trzy i sześć. Natomiast warto przede wszystkim zwrócić uwagę na inflację również miesiąc do miesiąca, ponieważ inflacja bazowa miesiąc do miesiąca wzrosła z poziomu zero przecinek trzy aż do poziomu zero przecinek dziewięć i tak jak ostatnio mówiło się o tym, że to głównie efekt bazy, czyli ze względu na niższe ropy w poprzednim roku inflacja C P I w Stanach Zjednoczonych może krótkoterminowo wzrosnąć, to jednak wczorajsze dane pokazały, że również inflacja C P I bazowa miesiąc do miesiąca również zaczęła wzrastać, więc to nie jest tylko jednorazowy czynnik, ale też na wzrost inflacji również składają się takie elementy jak ożywienie gospodarcze po otwarciu gospodarki w Stanach Zjednoczonych. Wiemy o tym, że w Teksasie na przykład to odmrożenie jest praktyczne, praktycznie już w stu procentach. Kilka tygodni temu stadiony w zawodach sportowych były pełne. No jak na razie Teksas jest dobrym przykładem tego, że jednak lockdown nie przekłada się na niższe wskaźniki zachorowań koronawirusa. Teksas właśnie jest idealnym przykładem do tego, że jednak blokada gospodarek nie ma w ogóle jakiegokolwiek sensu. Więc jak na razie rynki wczoraj delikatnie przestraszyły się tej wyższej inflacji. No i teraz kluczowe pytanie jest takie, czy ta inflacja będzie się utrzymywała przez najbliższe miesiące na takich poziomach. Wczoraj było kilka wypowiedzi przedstawicieli Fed. Bostic powiedział o tym, że jest za wcześnie, aby ocenić, czy inflacja będzie się utrzymywała przez dłuższy okres na takich poziomach. Z kolei tutaj ciekawsze wypowiedzi były Claridy, który stwierdził, że jest zaskoczony dzisiejszym odczytem inflacji. To była wypowiedź z wczoraj. Powiedział, że jeśli wbrew naszemu bazowego, bazowemu poglądowi oczekiwania inflacyjne wzrosną i będą trwale, bez wahania podejmiemy działania. A jeśli inflacja jest przejściowa, użyjemy naszych narzędzi, aby kontrolować inflację. Odniósł się do rynku pracy i stwierdził, że Jesienią przyszłego roku poziom bezrobocia wróci do poziomów sprzed pandemii, jeżeli co miesiąc będzie pojawiało się pięćset tysięcy nowych miejsc pracy. No i jedno z ważniejszych stwierdzeń, stwierdzeń tutaj powiedział Clarida, że potraktowałbym bardzo poważnie dane, gdybym zobaczył wzrost długoterminowych oczekiwań inflacyjnych. Więc moim zdaniem to są pierwsze komentarze mogące świadczyć o tym, że jednak Fed może być zaniepokojony wyższą inflacją. No i tak jak powiedziałem, kluczowe jest to, czy inflacja będzie się utrzymywała na dłużej, powyżej załóżmy czterech procent. Z drugiej strony też trzeba pamiętać o tym, że takim najważniejszym wskaźnikiem dla Fedu jest inflacja P C E. Dodatkowo też Fed będzie zwracał uwagę właśnie na średnią inflację, natomiast nie wiemy, na jaki okres dokładnie Fed będzie patrzył, czy to będzie średnia z ostatniego roku, dwóch czy trzech lat, ponieważ im bardziej Fed właśnie będzie wydłużał tą średnią inflację, to tak naprawdę będzie ten okres pierwszych podwyżek stóp procentowych cały czas przesuwany w czasie. Również jeżeli chodzi o rentowności obligacji, wczoraj mieliśmy aukcję, natomiast te dane wydaje mi się, że mogły delikatnie uspokoić rynki, ponieważ tak jak wczoraj mówiłem, popyt miał przewyższyć podaż dwu- i czterodziesięciokrotnie, natomiast popyt był delikatnie wyższy na obligacje dwójpółkrotnie. Jeżeli chodzi o też wczorajsze informacje, po godzinie piętnastej w oddział Fedu z Bostonu poinformował o tym, że na początku trzeciego kwartału bieżącego roku powstanie, zostanie wypuszczony white paper z dokładnymi szczegółami dotyczącymi, dotyczącymi dalszymi pracami nad C B D C, czyli walutą cyfrową Banku Centralnego Stanów Zjednoczonych. W Chinach na przykład poziom zaawansowania prac nad C B D C jest bardzo duży. Też na ostatniej większej takiej konferencji pojawiły się informacje pokazujące to, że połowa osób zatrudnionych w urzędzie Chin dostaje już wypłaty w postaci C B D C. Też pojawiły się już screeny dokładnie, jak te portfele wyglądają. No i wydaje mi się, że w najbliższych miesiącach te największe banki centralne będą kładły ogromny nacisk, żeby jak najszybciej wprowadzić waluty cyfrowe banków centralnych. Moim zdaniem to są złe informacje, ponieważ w długim terminie może dojść do likwidacji gotówki. No i też tak jak ponad rok temu tweetowałem, Waluty cyfrowe banków centralnych doprowadzą do tego, że te pieniądze będą miały określony termin ważności. No i jeżeli nie będziemy chcieli stracić tych pieniędzy, będziemy zmuszeni do tego, żeby w określonym okresie wydać te pieniądze. Dodatkowo też możemy być kontrolowani pod względem tego, czy dany produkt będziemy mogli kupić, czy nie. Jeżeli będziemy mieli dostęp, rząd będzie miał dostęp do, załóżmy, naszego stanu zdrowia, może się okazać tak, że wyjdziemy do jakiegoś sklepu, nie będziemy mogli, załóżmy, kupić alkoholu albo innych produktów ze względu na nasz zły, niekorzystny stan zdrowia. Więc tutaj temat inwigilacji naprawdę w, w przyszłości będzie się poszerzał. No i z mojego punktu widzenia to nie są zbyt optymistyczne informacje. Jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, Elon Musk dziewięć godzin temu napisał o tym, że Tesla nie będzie już akceptowała bitcoina, jeżeli chodzi o płatności, głównie ze względu na dużą, duże zapotrzebowanie prądu na kopanie bitcoina, więc to negatywnie wpłynęło na rynek kryptowalut. Ciekawe jest to, że dzień wcześniej Elon Musk zrobił ankietę z pytaniem dotyczącym tego, czy Tesla mogłaby akceptować Dogecoina. No i dzień później akurat Elon Musk napisał, że Tesla już nie będzie akceptować płatności w Bitcoinie. No i prawdopodobnie Elon Musk będzie szukał kolejnej kryptowaluty, która mogłaby zastąpić Bitcoina, jeżeli chodzi o płatności do zakupu Tesli. Więc to oczywiście ten tweet trochę namieszał, jeżeli sobie spojrzymy na Bitcoina. No wczoraj jedno, pojawiła się ogromna jednodniowa korekta z, ze szczytu pięćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów zeszliśmy w okolice czterdziestu sześciu tysięcy dolarów. Natomiast zazwyczaj po tych tweetach można było się spodziewać tego, że prawdopodobnie może dojść do odbicia. No i jeżeli dzisiaj sobie spojrzymy na alty, to niektóre zyskują w okolicy dziesięciu procent, te trochę mniej popularne zyskują po kilkanaście procent, więc zazwyczaj po tych tweetach Elona Muska można zaobserwować powrót trendu wzrostowego na kryptowalutach, więc tutaj wydaje mi się, że głównie algorytmy są zaangażowane w transakcje, więc no, jeżeli ktoś korzysta z Twittera, warto nawet sobie ustawić powiadomienia, ponieważ zazwyczaj po tych większych korektach, tak jak wspomniałem, na altcoinach pojawiają się silniejsze ruchy wzrostowe. Jeżeli chodzi o dziesięciolatki, wczoraj oczywiście pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, natomiast te osoby, które krótkoterminowo handlują na rynku walutowym, na, na indeksach, na metalach, wczoraj z pewnością zauważyły pewne rozbieżności, ponieważ jeżeli sobie na euro-dolara spojrzymy na niższym interwale, to oczywiście pierwsza reakcja rynku o godzinie czternastej trzydzieści była spadkowa, natomiast później pojawił się silniejszy ruch wzrostowy.
No i zazwyczaj, tak jak wczoraj mówiłem, na wyższą inflację dolar amerykański powinien się zacząć umacniać ze względu na wyższą, potencjalnie wyższe prawdopodobieństwa do podwyżek stóp procentowych. Rynek na przykład wczoraj zaczął wyceniać już pierwszą podwyżkę w Stanach w grudniu bieżącego roku i tutaj z założenia dolar powinien się umacniać, natomiast później po pierwszej reakcji przez ponad trzydzieści minut dolar tracił na wartości. No i zazwyczaj w takich warunkach warto poczekać na godzinę piętnastą, gdy trzydzieści, gdy do gry wchodzą Amerykanie. No i zazwyczaj wtedy pojawia się ten właściwy ruch. No a często właśnie później po tej reakcji często cena może się zatrzymać w okolicy dziennego szczytu i właśnie wczoraj na eurodolarze zaobserwowaliśmy ten szczyt właśnie zatrzymanie ceny na dziennych szczytach. No i też ja na swoim Twitterze pisałem dokładnie o godzinie piętnastej dziesięć, że pojawia się pewnego rodzaju dywergencja. No i zakładałem, że dolar jednak się umocni, a złoto straci na wartości. No i właśnie o godzinie piętnastej dziesięć pojawił się ten szczyt i z tego poziomu pojawiła się największa korekta spadkowa. Jak na razie krótkoterminowo na eurodolarze wydaje mi się, że jesteśmy w neutralnym położeniu. Ta dzisiejsza reakcja być może to jest takie krótkoterminowe odreagowanie. Bardziej dzisiaj będzie mnie interesowało to, jak ponownie Amerykanie zareagują na wczorajsze dane po godzinie piętnastej trzydzieści. Też oczywiście warto zwracać uwagę na indeksy amerykańskie, natomiast moim zdaniem, jeżeli dzisiaj cofniemy się poniżej szczytów sesji azjatyckiej, to być może wtedy zacznie się kolejny ruch spadkowy na eurodolarze. Też może zerkniemy sobie na indeks dolara. Indeks dolara oczywiście wczoraj zareagował ruchem wzrostowym. Pierwszy potencjalny opór może być w okolicy dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem, tak jak wczoraj wspominałem. Natomiast te godziny z otwarcia sesji nowojorskiej mogą być kluczowe dla dalszej zmienności. Na funcie brytyjskim wczoraj pojawiło się podobne zachowanie ceny, gdzie pierwsza reakcja była reakcją spadkową, później pojawił się ruch wzrostowy. Podobnie jak na eurodolarze zatrzymaliśmy się w okolicy dziennego szczytu i po godzinie piętnastej pojawiła się dość spora korekta na ponad sto pipsów. Dzisiaj natomiast precyzyjnie przetestowaliśmy pierwsze wsparcie, które, o którym wczoraj mówiłem, poziom jeden czterdzieści trzydzieści cztery, więc jeżeli dzisiejsze szczyty na funcie zostaną obronione dodatkowo, jeżeli na indeksie dolara pojawi się większy ruch wzrostowy, to być może tutaj ten ruch spadkowy na parze G B P U S D będzie nadal kontynuowany. Jeżeli chodzi o U S D C A D, tutaj również pojawiła się ciekawa reakcja.
A ja jeszcze kilka dni temu zwracałem uwagę na lokalne dołki, które potencjalnie mogą być naruszone. To są dołki z dwa tysiące siedemnastego roku, poziom jeden dwadzieścia pięćdziesiąt dziewięć. No i bardzo często właśnie bywa tak, że jeżeli ma się pojawić jakiś większy ruch, bardzo często dochodzi do fałszywego naruszenia istotnych poziomów. I wczoraj na przykład na danych ze Stanów Zjednoczonych właśnie pojawiło się to fałszywe naruszenie poziomu jeden dwadzieścia sześćdziesiąt. No i zazwyczaj jeżeli cena cofa się powyżej tego poziomu, to potencjalnie może dojść do jakiegoś większego odwrócenia, więc krótkoterminowo, jeżeli będzie się utrzymywał pozytywny sentyment dla amerykańskiego dolara, wydaje mi się, że na U S D C A D może pojawić się potencjalna większa korekta też dodatkowo, jeżeli indeksy amerykańskie będą traciły na wartości, to moim zdaniem też może to wpływać na korektę na U S D C A D, biorąc pod uwagę to, że ostatnie dni to była silna wyprzedaż na tej parze walutowej. No i te osoby, które zdecydują się na redukcję pozycji ze względu na wyższe oczekiwania w Stanach Zjednoczonych dotyczących podwyżek stóp procentowych, to na U S D C A D może pojawić się potencjalnie większa korekta. Jeżeli chodzi o takie najbliższe potencjalne targety, wydaje mi się, że pierwszym celem może być poziom w okolicy jeden dwadzieścia jeden siedemdziesiąt dwa. Niżej, gdyby doszło do potencjalnego ruchu spadkowego, na pewno będę zwracał uwagę na strefę poniżej dziennych dołków, poniżej okrągłego poziomu jeden dwadzieścia jeden. Jeżeli chodzi o indeksy amerykańskie, tutaj oczywiście pojawił się wczoraj silniejszy ruch spadkowy. Pierwsza reakcja była reakcją spadkową, cofnęliśmy się w obręb wcześniejszej konsolidacji sesji azjatyckiej. No i wiemy o tym, że indeksy amerykańskie dużo, no ogólnie rzecz biorąc, indeksy dużo gorzej sobie radzą w środowisku proinflacyjnym. Im wyższa ta inflacja, tym niższe spółki, zyski spółek, więc no krótkoterminowo te wczorajsze dane mogą negatywnie wpływać na indeksy amerykańskie. No i kto wie, być może przed nami jest jakaś większa fala wyprzedaży, jeżeli taki scenariusz miałby się sprawdzić. Wydaje mi się, że kolejnym celem na S and P pięćset może być poziom poniżej czterech tysięcy punktów, bądź też jeszcze niżej okolice trzy tysiące dziewięćset czterdzieści. Jeżeli chodzi o Dow Jones, Dow Jones również wczoraj od godziny czternastej trzydzieści cały czas traci na wartości. Kolejnym takim potencjalnym celem mogą być dołki poniżej poziomu trzech tysięcy, trzydziestu trzech tysięcy trzystu trzydziestu trzech punktów, a niżej potencjalny target w okolicy trzydziestu trzech stu punktów. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, Nasdaq oczywiście również traci na wartości. Pierwszym najbliższym targetem może być poziom w okolicy dwanaście tysięcy dziewięćset trzydzieści osiem.
Również niemiecki DAX traci na wartości, też oczekiwania inflacyjne w Niemczech są coraz wyższe, więc no, krótkoterminowo, jeżeli temat inflacji nadal będzie się przewijał na rynkach, to moim zdaniem to może znacząco ciążyć na indeksach. No i pytanie, w jaki sposób zachowają się przedstawiciele banków centralnych, ponieważ jeżeli rynek już na poważnie zacznie brać podwyżki stóp procentowych, to może to negatywnie, bardzo negatywnie wpłynąć na właśnie indeksy światowe, więc w krótkim terminie wydaje mi się, że niemiecki DAX również może być pod presją. Dzisiaj zwróciłbym uwagę na dołki w okolicy czternaście tysięcy osiemset trzydzieści, co potencjalnie może się wydarzyć poniżej tych dołków. Natomiast jeżeli ten trend spadkowy dalej będzie kontynuowany, wydaje mi się, że kolejną potencjalną strefą na DAXie mogą być poziomy w okolicy czternaście tysięcy sześćset czterdzieści. Jeżeli chodzi o dolar jena, też wczoraj mówiłem o tym, że jeżeli inflacja w Stanach przebija oczekiwania rynkowe, jeżeli będzie powyżej czterech procent, to dolar jen może się umocnić. No i jeżeli sobie spojrzymy na wczorajsze zachowanie ceny, tutaj mieliśmy takie klasyczne zachowanie, gdzie po wybiciu dziennego szczytu cena cofnęła się, tutaj bardzo precyzyjnie rynki przetestowały ten poziom i dalej mieliśmy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego, więc jeżeli ten sentyment bieżący nadal będzie się utrzymywał, to prawdopodobnie te wzrosty mogą być dalej kontynuowane z kolejnym potencjalnym celem w okolicy poziomu sto dziesięć dziesięć. Jeżeli chodzi o złoto, na złocie też wczoraj pojawiła się taka w pierwszym zachowaniu dziwna reakcja, ponieważ pierwszy pierwsza reakcja była reakcją spadkową, później mieliśmy silniejszy ruch wzrostowy, cena przebiła dzienne szczyty, zahaczyliśmy też delikatnie wcześniejszy lokalny szczyt, ale też, tak jak pisałem na swoim Twitterze, tutaj zakładałem, że ten trend wzrostowy może być zahamowany, no i moim zdaniem przy obecnych warunkach cena złota może być dalej pod presją i kolejnym takim celem może być poziom w okolicy tysiąca ośmiuset dolarów. Na srebrze sytuacja wczoraj była również zbliżona, zahaczyliśmy o dzienne szczyty i na srebro jak na razie w krótkim terminie traci na wartości. Najbliższe targety na srebrze to mogą być poziomy w okolicy dwadzieścia sześć osiemdziesiąt bądź też niżej, okolice dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. Jeżeli indeksy światowe nadal będą traciły, to wydaje mi się, że ropa również może być pod presją. Więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia do jutra.